Panowie. Ja tu paliwa... Ja tu nie widzę przepływu paliwa.
Co, mniej niż wcześniej?
Instalator. Instalator!
Three weeks later.
Dobra.
Gdzie paliwo?
Stój. Mówię, k***a.
A sorry.
No teraz na dalej.
Many months later.
Puść.
<laughs> Ale nagle odpaliło. <laughs> Chodzi. E, no. O, czuć dieslem. O, kopci się. Coś się dopala, czy co?
No raczej.
Czy nieszczelne? Gdyby ktoś podłączał kiedyś czujnik oleju z, z Volkswagena do Vitary, to działa trochę na odwrót. Czyli jak jest ciśnienie, to Aladdin nas informuje, że jest. A tutaj dla potwierdzenia, o! pięć barów. sześć. E, ładnie chodzi. O, nie dawaj gazu. O, już. O, <laughs> nie dawaj.
A co?